Już? Nie widziałem, że już nagrywacie. Dobra, chwila. Dokończę wódkę. Powiedziałem wódkę? <laughs> Nie, chodziło mi o coś innego. Mi chodziło. Dobra, start. Cześć dzieciaki i inni fani sztuki filmowej. Zastanawiacie się, jak człowiek z takimi cieniami po prawej stronie może nauczać sztuki filmowej? Odpowiedź jest prosta, ponieważ przygotowałem się na nią. To jest lustro. Lustro to rewelacyjny blend, który możesz nabyć w każdym sklepie, możesz znaleźć w każdym domu, ale tylko ode mnie kupisz za 9999 i 9999 grosza. Zastanawiasz się, jak to możliwe, że grosz ma jeszcze 99 swojej części. Otóż jest waluta na świecie, która właśnie taką część stanowi. Teraz już wiesz. Odkładam lustro. Nie będzie nam potrzebne. Teraz już wiesz, że znam się na filmie. Chciałbym wspomnieć tylko jeszcze o jednej rzeczy. Na pewno zauważyłeś, że noszę okulary. Zastanawiasz się po co? Spójrz. Mam brązowe oczy. Chcę od tego odwrócić uwagę. Wiesz, co oznacza, że mam brązowe oczy? Prawdopodobnie jestem ślepy. Aby udowodnić, że tak jest na pewno, przygotowałem pewien test. Oto lampka, latarka, nie wiem jak to nazwać, posiada trzy potężne diody LED. Normalnie potrafią zabić człowieka i jego umysł oraz jego narząd wzroku, ponieważ źródło światła jest tak silne, że poraża nie tylko pręciki znajdujące się w oku, ale także cały mózg. Widzisz? Nie robi to na mnie wrażenia. Jestem kompletnie ślepy. Na pewno poznałeś już moją osobę, ale to był dopiero wstęp. Przedsionek do piekielnie dobrej sztuki filmowej. Obejrzyj fragment mojego filmu Romeo i Julia idą na wojnę.
Ah, je vois que vous avez un chou.
Oui.
Oh. Je suis révolutionnaire. Et qu'est-ce que vous avez dit?
J'ai dit oh.
Ah. <laughs>
Czy zauważyłeś, jak wszystko pięknie wygląda? Jaką estetyczną orgią dla oka jest ten obraz? Wszystkiego tego nauczyła mnie reklama. A teraz zobaczmy to w zwolnionym tempie wraz z moim komentarzem. Czy zauważyłeś, że w tej scenie nie ma nienaturalnych źródeł światła? Zobacz, jak pięknie nim operuje. Ty też tak możesz. Spójrz. Przez to, że aktorzy cały czas się rozbierają, jest pewien dynamizm. Cienie tańczące na jej skórze czynią chwilę wyjątkową. Zwróć uwagę na głębię obrazu i co dzieje się w tle. Tysiące koni właśnie przebiega prerią i wzbudzają kłęby kurzu.
Jeżeli nie masz 1000 koni, nie przejmuj się. Możesz wykorzystać do tego delfiny. Pamiętaj, aby pomalować je tylko jak zebry. Delfiny są bardzo podobne do zebr, a od zebry niedaleko już do konia. Zwróć uwagę na francuskie napisy, to bardzo, bardzo ważne. W ten sposób podkreślasz renomę swojego offowego filmu. Na pewno zauważyłeś już, że kamera cały czas się trzęsie. Jednak jest to tylko efekt programu. Cały czas kamera znajduje się na statywie, ale w ten właśnie sposób możesz wykazać, jak bardzo miałeś małe nakłady. Ja na ten film zużyłem 500 miliardów złotych i 999 groszy, ale ty możesz zrobić to za dychę. Na koniec naszej pierwszej darmowej lekcji złota rada. Pamiętaj, ślepy nie oznacza kura.